Tydzień temu zaczęliśmy przyglądać się temu, co zostawił nam wielki mąż wiary, jakim był Jakub, brat Pana Jezusa. Po tym, jak dowiedzieliśmy się, w jaki sposób odróżniać próby od pokus, jak się do nich ustosunkowywać, przyszedł czas, abyśmy rozważyli arcyważny temat, temat mądrości. Zanim jednak do niego przejdziemy, zajmijmy się, czy wróćmy do kilku, do kilku faktów. Jakub, czyli autor listu Jakuba, zwany Sprawiedliwym, brat Jezusa oraz Judy, tak o nim czytamy. Osoba, jak już powiedzieliśmy tydzień temu, wielce poważana w Jerozolimie, z którą liczył się nawet sam Sanhedryn, czyli Rada Najwyższa. Ciekawostka jest też taka, że ten sam Sanhedryn skazał go później na męczeńską śmierć. O Jakubie wspomina nawet żydowski historyk Józef Flawiusz, który napisał coś takiego. Otóż Annasz zwołał Sanhedryn i ustawił go przed sądem Jakuba, brata Jezusa zwanego Chrystusem, oraz kilku innych. Oskarżył ich o naruszenie prawa i skazał na ukamienowanie. Tak pisze Józef Flawiusz w swoim dziele Dawne dzieje Izraela. O Jakubie krążyły różne pogłoski, między innymi taka, że jego kolana przypominały kolana wielbłąda, co miało być wynikiem tego, że tak dużo czasu poświęcał na modlitwę w pozycji klęczącej. Kiedy czytamy jego list, to widzimy, że umieszcza Jakub tam tylko dwa odnośniki do Chrystusa, ale jego nauczanie zawiera wiele aluzji do nauczania, nauczania naszego Pana, a w szczególności do kazania na górze. Dlatego też struktura listu przypomina raczej traktat niż sam list. Traktat, w którym wyjaśniane jest to, na czym polega żywa wiara. Dzisiejszy temat, jak już wspominałem, mówi czy stanowi o mądrości. Przeczytajmy zatem materiał, który zostawił nam Jakub, a który o mądrości mówi. Jest to zapisane w pierwszym rozdziale od piątego do ósmego wersetu oraz w trzecim rozdziale od trzynastego do osiemnastego. Przeczytajmy zatem. Jeśli komuś z was brak mądrości, niech prosi o nią Boga, który obdarza wszystkich szczodrze i bez wypominania, a mądrość będzie mu dana. Niech jednak prosi z wiarą, porzuci wątpliwości, bo człowiek, który wątpi, przypomina falę morską, gnaną i miotaną przez wiatr. Ktoś taki niech nie liczy, że coś od Pana otrzyma, dlatego że on sam nie wie, czego chce. Jest niestały w całym swoim postępowaniu.
Dalej pisze Jakub w trzecim rozdziale. Kto między wami jest mądry i uczony? Niech dowiedzie tego szlachetnym życiem codziennym, tym, że jego czyny wypływają z łagodności cechującej mądrość. Jeśli jednak żywicie w sercach swoją, swoich gorzką zazdrość i złe ambicje, nie chwalcie się tym i nie kłamcie wbrew prawdzie. Nie jest to mądrość pochodząca z góry, lecz ziemska, zmysłowa, demoniczna. Bo gdzie jest zazdrość i ambicje, tam zamieszanie i wszelki zły czyn. Mądrość pochodząca z góry jest przede wszystkim czysta, następnie pokojowo usposobiona, uprzejma, dająca się przekonać, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. A plon sprawiedliwości jest zasiewany w pokoju przez tych, którzy wprowadzają pokój. Myślę, że nie odkryję Ameryki, jeśli stwierdzę, że każdy z nas chce być mądrym. Przynajmniej większość się za takich uważa w mniejszym bądź większym stopniu. Prawie wszyscy chcą być mądrzejsi niż obecnie są w czymkolwiek. Stąd uczymy się, stąd czytamy książki, oglądamy różne tutoriale, szkolimy się i wiele różnych innych aktywności poczyniamy po to, aby zasób naszej wiedzy, doświadczenia mógł stale się rozszerzać. Natomiast w tym miejscu pojawiają się cztery kluczowe dla nas pytania. Pierwsze, jak zatem opisywalibyśmy mądrość? Tak po prostu. Jak, jak opisałbyś mądrość, gdybyś miał takie prace, taką, taką pracę domową do napisania? Po drugie, jak świat wokół nas opisuje mądrość? Po trzecie, jak mądrość opisuje sam Bóg? No i po czwarte, na czyjej definicji nam najbardziej zależy? Każdy z nas chce być mądry, ale nie każdy zdaje sobie sprawę z tego, czym mądrość jest. Sięgnijmy zatem troszkę do historii, cofnijmy się w czasie. Otóż ludy starożytne ogromną wagę przywiązywały do tematu mądrości. Zarówno Egipcjanie, Babilończycy, Hetyci, Chińczycy, jak również Izraelici posiadali swoje własne zestawy ksiąg mądrościowych. W przypadku Izraela, no to kilka z takich ksiąg weszło w skład Pisma Świętego. Mówię kilka, ponieważ są również inne księgi mądrościowe, które w skład kanonu Pism Świętych nie weszły. Natomiast to, co mamy w Piśmie Świętym, w Biblii, to przede wszystkim Księga Przysłów, Koheleta, Joba, niektóre psalmy czy niektóre wybrane fragmenty z ksiąg prorockich. Natomiast zaznaczyć należy w tym miejscu, że dla tych wszystkich kultur mądrość wiązała się z praktyczną wiedzą na dany temat, czyli tak zwaną profesją. Była to praktyczna wiedza. Yy, mądrość jako praktyczna wiedza, profesja, tak? No i oczywiście najważniejszą grupą mędrców byli pisarze, tak zwani skrybowie, ponieważ to oni dysponowali na ogół największą wiedzą i znajomością wielu tematów. Niemniej jednak różnoracy profesjonaliści w swoich dziedzinach również niekiedy nosili miano mędrców. Prawdziwa rewolucja zaczęła się oczywiście od Grecji, ponieważ to ona stała się kolebką tak zwanej filozofii. Przypomnę, że słowo filozofia oznacza po prostu w języku greckim filosofia, czyli umiłowanie mądrości. To właśnie filozofia w takim wydaniu przekształciła mądrość praktycznych umiejętności w mądrość wzniosłych rozważań i jakichś egzystencjalnych idei. Grecy, no, ponieważ nie mieli co robić, stworzyli system nieskoń-, nie, niekończących się dywagacji. E, obok tych dywagacji największą uwagę zaczęli przywiązywać do posiadanej wiedzy. Czyli im więcej ktoś wiedział, tym lepiej, tym zdawałoby się, był bardziej mądrzejszy. Z czasem przestawało być ważne, ile kto umie, zaczęło być ważne, ile kto wie. I w takiej właśnie formie mądrość zawitała do naszych czasów, a w zasadzie do chrześcijańskiego świata, gdzie w postaci neoplatonizmu zdominowała zachodnie myślenie. No i tak jest do dnia dzisiejszego, gdzie mądrość raczej kojarzy się większości z nas z posiadaną wiedzą i tytułami, a nie z wiedzą związaną chociażby z tym, w jaki sposób tą wiedzę wykorzystać, czyli z umiejętnościami, z daną profesją. I być może każdy z nas, albo niektórzy z nas, spotkali w swoim życiu jakiegoś dojrzałego, starszego czy starszą profesjonalistę albo profesjonalistkę w jakimś swoim zawodzie. Wcale nie musiała to być osoba niezwykle wykształcona czy z jakąś ogromną bazą wiedzy, niczym encyklopedia, Wikipedia, ale w swojej dziedzinie, w tym, co czyniła, czy to jako wyuczony zawód, czy jako nabyty gdzieś w trakcie swojej życiowej wędrówki, taka osoba wykazywała ogromną mądrość w tym, co robiła.
A więc tyle, jeśli chodzi o historię. Wracamy do naszego tekstu wyjściowego, a w zasadzie tekstów wyjściowych, ponieważ analizując nasze teksty, ponownie widzimy, że Jakub, co już tutaj w swoim liście Jakuba widzimy kilku, kilkakrotnie, opiera, opiera dany temat na dwóch fragmentach. Tak? Skupmy się na razie na tym drugim fragmencie, który został pięknie podzielony na takie dwa rodzaje mądrości. Przypomnę trzeci rozdział od trzynastego do osiemnastego wersetu. I tutaj on opisuje i mówi tak, że Boża mądrość, tak, Boża mądrość jaka jest? No, przede wszystkim e, widzimy tutaj mm, czysta, pokojowo usposobiona, uprzejma, dająca się przekonać, pełna miłosierdzia, dobrych owoców, niestronnicza, nieobłudna. E, po drugiej stronie barykady, jakby na drugim biegunie mamy mądrość diabelską, e, która cechuje się tym, że przejawia gorzką zazdrość, złe ambicje. Tak? I mówi Jakub, że nie jest to mądrość, która z góry pochodzi, lecz ziemska, zmysłowa, demoniczna, bo mówi, gdzie jest zazdrość i ambicje, tam również zamieszanie i wszelki zły czyn. Zauważmy, że Jakub prezentuje Bożą mądrość w postaci takich dziesięciu cech charakterystycznych. Jakie to cechy? Po pierwsze, szlachetne życie codzienne, czyli takie życie, w którym oponenci nie mają się w zasadzie do czego przyczepić. Jest to takie życie na poziomie, i nie chodzi tutaj mi przynajmniej o poziom materialny, to żeby wiadomo, jak ktoś bogaty to mądry, no nie. Chodzi o pewien taki poziom wyrafinowania w swoim zachowaniu. Dalej, kolejna cecha to łagodność, czyli przeciwieństwo porywczości. Tak? Widzimy również kolejną cechę, czystość. Tak? Czystość w myśleniu, w mowie, w motywacjach. Widzimy również pokojowe usposobienie, czyli ktoś to, jak to Jezus pięknie zauważył w kazaniu na górze, ktoś to wprowadza pokój. Ale widzimy też uprzejmość. Zauważmy, jak świat cudowniej by funkcjonował, gdyby ludzie byli dla siebie bardziej uprzejmi niż są obecnie. Dalej, dawanie się przekonać czy przekonywać. Lubię to stwierdzenie, to sformułowanie, ponieważ ono pokazuje, że człowiek, który ma jakieś, jakiś pogląd na, na dany temat, wcale nie musi przy nim upierać się na zabój.
Tylko cały czas weryfikować, cały czas sprawdzać, czy rzeczywiście to, w co wierzę, jak wyznaję albo jak wiem, czy na pewno jest tak, jak mi się wydaje, że jest. Dawanie się przekonywać. Dalej obfitość miłosierdzia. Dalej widzimy dobre owoce, niestronniczość oraz nieobłudę, nieobłudność, <laughs> tak? Napisałem tutaj. A więc zauważmy, że te dziesięć cech jakby charakteryzuje człowieka, no właśnie jakiego? Posłużę się tutaj komentarzem biblijnym człowieka, który nazywa się William MacDonald i on przedstawił, podsumował obraz mądrego człowieka w następujący sposób. Posłuchajcie. Człowiek prawdziwie mądry jest pokorny. Uważa innych za lepszych od siebie. Nie wywyższa się, ale sprawia, że w jego obecności ludzie od razu czują się odprężeni. Jego zachowanie bardzo różni się od postępowania ludzi w tym świecie. Jego słowa i czyny kierują uwagę na osobę Pana Jezusa. Jego życie jest czyste moralnie i duchowo. Jest także pokojowo nastawiony, nie daje się sprowokować obraźliwymi słowami i fałszywymi oskarżeniami. Jest łagodny, umiarkowany i serdeczny. Pozwala się wypowiadać innym, bo jest gotów usłyszeć punkt widzenia innej osoby. Nie jest mściwy, ale jest zawsze gotowy wybaczać tym, którzy wobec niego źle się zachowali. Jest także taki sam dla wszystkich. Nie ma ulubieńców. Traktuje bogatego w taki sam sposób, jak i biednego, a ważnych ludzi tak jak pospolitych. Wreszcie nie jest hipokrytą, nie mówi jednego myśląc coś innego. Mówi prawdę i nie nosi masek. Tak podsumował obraz mądrego człowieka biblijny komentator William MacDonald. Zarówno zatem z Jakubowego opisu, jak i z tego podsumowania bardzo jasno wyłania się taki obraz człowieka, który jest specjalistą w dziedzinie Bożego życia tu na ziemi. Specjalista w dziedzinie Bożego życia tu na ziemi. Taki człowiek potrafi umiejętnie wykorzystać swoją wiedzę o Bogu i zamienić ją w praktyczne działanie. W tym miejscu warto byłoby również odwołać się do pewnego zdania, które wypowiedział inny autor Nowego Testamentu, Saul Paweł, zwany czy znany nam wszystkim jako apostoł Paweł po prostu. On w liście do Efezjan w piątym rozdziale, piętnastym wersecie pisze tamtejszym wierzącym takie słowa. Zwracajcie zatem uwagę na własne postępowanie. Nie zachowujcie się jako niemądrzy, żyjcie raczej jako ludzie mądrzy.
Czytając dalej, przekonalibyśmy się, że życie mądre to życie zgodne z Bożym pomysłem na to życie. Pomimo całego arsenału wspaniałych możliwości danych nam przez Stwórcę oraz ogromnej inteligencji nam wbudowanej, to w naszym życiu możemy okazać się głupcami. Jest tak wtedy, kiedy lekceważymy, pomijamy lub przeciwstawiamy się Bożej woli wobec naszego życia. I wiecie, niestety wielu chrześcijan osiąga wiele, ale tylko kosztem swojej mądrości, sprytu i okazji. Niestety na końcu okaże się, że i tak wszystko zmarnowali, ponieważ minęli się z Bożym pomysłem na ich funkcjonowanie. Tak moglibyśmy podsumować to, co Paweł nam zostawił w liście do Efezjan. Wracając jednak do Jakuba i jego listu, e, widzimy również diabelską mądrość, demoniczną, jak tutaj nazwał e, autor. Mm. I teraz, przypatrując się temu opisowi tej, jak wspomniałem, demonicznej mądrości, zauważamy, że cechują ją przede wszystkim, jak tutaj zauważa, gorzka zazdrość, złe ambicje. Być może, co wielu komentatorów podkreśla, w tamtejszych kościołach mogło dochodzić do właśnie takich aktów, jakiejś zazdrości, jakichś złych ambicji, jakichś nieporozumień i braku odpowiedniego nastawienia w relacji. E, dlatego tutaj Jakub właśnie o tych cechach wspomina. Zauważmy, że owe cechy są charakterystyczne dla ludzi, którzy za wszelką cenę osiągają swoje egoistyczne cele. I tak wielu ludzi, na przykład wielu bogaczy, polityków, naukowców, uchodzi w oczach świata za mądrych, ale w Bożych oczach są prawdziwymi głupcami, ponieważ, no właśnie, cechuje ich ta gorzka zazdrość, złe ambicje, a przede wszystkim, jeżeli owe osoby nie są, nie należą do Chrystusa, no to wiadomo, że no nie mają takich wzorców, tak? Zatrzymajmy się na chwilę i wróćmy w kilku, e, znaczy wróćmy do tych kilku pytań, które postawiliśmy na początku. Jak opisalibyśmy mądrość? Jak świat wokół nas ją opisuje? Jak mądrość opisuje sam Bóg i na czyjej definicji nam najbardziej zależy? Skoro znamy różnicę między Bożym postrzeganiem mądrości, a tym, jak świat wokół nas ją postrzega, to najważniejszym pytaniem dla Ciebie dzisiaj jest to, czyją mądrość będę chciał w swoim życiu realizować?
I okazuje się, że od twojego podejścia do tego pytania zależy, w jaki sposób określi cię Bóg. Czy nazwie cię mądrym, czy głupcem. Wybór należy do ciebie. Jakub pyta na początku, kto jest między wami mądry i uczony? I odpowiada, niech dowiedzie tego swoim życiem. Niech dowiedzie tego swoim życiem. A więc to życie ukazuje, czy człowiek jest mądry, czy głupi. Ale wróćmy jeszcze do pierwszego rozdziału, ponieważ tam czytamy o tym, że Bóg chce udzielać mądrości. Tak? I to wybrzmiewa w tych wersetach od pięć do osiem. Zdaje się, że Jakub pisze tutaj o tak zwanej mądrości sytuacyjnej, której potrzebujemy w jakimś danym momencie. Oczywiście nie wyklucza to wcześniejszej mądrości, która, którą wyjaśniłem przed chwilą, tej Bożej mądrości. Mądrość sytuacyjna to odpowiednie Boże objawienie, czy oświecenie, czy odpowiednie Boże wskazówkowanie tego, co ma właśnie nastąpić, czy jak powinniśmy postąpić w danej sytuacji życiowej. Przyjrzyjmy się temu tekstowi bliżej. Jakub pyta, jeśli komuś z was brak mądrości. I zauważmy, że świadomość braków prowadzi do szukania możliwości ich zaspokojenia. Wielokrotnie bowiem stajemy przed różnymi decyzjami, wielokrotnie bowiem stajemy przed jakimiś trudnymi sytuacjami życiowymi, czy przed dylematami, co do których potrzebujemy jakichś wskazówek. I okazuje się, że ta świadomość braków będzie prowadzić do szukania e, ich jakiegoś zaspokojenia. I dalej pisze Jakub, jeżeli brak, e, <laughs> po tym stwierdzeniu, jeżeli komuś brak mądrości, to mówi, niech prosi o nią Boga. I wiecie, jeśli nie zaczniemy od modlitwy jako pierwszego kroku, to może się okazać, że źle zaczniemy i nie osiągniemy tego, co czego potrzebujemy. I bardzo często zamiast najpierw się modlić o coś, to od razu szukamy rozwiązań. A to w internecie, a to u przyjaciół, a to gdzieś u znajomych, a to gdziekolwiek indziej. Modlitwa powinna być kołem ratunkowym, pierwszym kołem ratunkowym, a nie ostatnią deską ratunku. Więc zaczynajmy od modlitwy. I dalej pisze Jakub, że Bóg obdarza wszystkich szczodrze i bez wypominania. Wiecie, Bóg jest Bogiem, który zaspokaja nasze potrzeby. Jeśli widzi, że naszą potrzebą jest mądrość, to chce jej udzielić i to chętnie. Ciekawe, że tak tutaj pisze.
Pomyśl o tym. Dalej natomiast zauważa, i mądrość będzie mu dana. <laughs> Takie proste, że aż nie chce się wierzyć. Takie proste i takie prawdziwe. Nie wiem, czy pamiętasz przykład Salomona. Kiedy miał objąć panowanie, już w zasadzie objął, to modlił się. Modlił się i e, miał w, podczas snu widzenie, gdzie Pan Bóg mówi, no to wybierz, co, czego chcesz, tak? Czy chcesz śmierci wrogów, czy chcesz sławy i bogactwa. Ale Salomon, Salomon modlił się o coś innego. Mówi do Boga, aby dał mu mądrość, by mógł prowadzić Boży lud. Zauważ, że Salomon nie chciał mądrości po to, żeby mm, chwalić się tą mądrością przed innymi. Przede wszystkim stając przed koniecznością prowadzenia Bożego ludu, zdał sobie sprawę z tego, jak niewiele potrafi w tym kontekście. I Bóg, czytamy o tym, obdarzył go nadzwyczajną mądrością. Dodatkowo również, jak wiemy, obdarzył go bogactwem i sławą, ale to raczej był, było w pakiecie jako coś dodatkowego. Dlatego to jest przykład tego, że gdy są potrzeby w naszym życiu yy, i my poważnie traktujemy Pana Boga i chcemy od Niego otrzymać odpowiedź, yy, od Niego potrzebujemy tej mądrości, to Bóg chętnie ją udziela. Jednak zauważa Jakub ostatnią rzecz, którą w tym fragmencie rozważymy. Niech jednak prosi z wiarą, bez powątpiewania. I w tym momencie rodzi się najczęstszy nasz problem. Z wiedzą, że Bóg tak działa, to nie mamy problemu. Ale z wiedzą, z wiarą, że teraz może zadziałać, problem już mamy. Jakub więc mówi nam bardzo wyraźnie, jeśli nie wierzysz, to nic nie dostajesz. Ale rodzi się pytanie, jak zatem rozwijać wiarę, która otrzymuje od Boga to, o co prosi? Nie odpowiem w tym kazaniu na to arcyważne pytanie, ale zostawię was tylko z jednym zdaniem. To, jaki obraz Boga mamy, decyduje o tym, czy Mu ufamy. Amen. Jeszcze krótkie podsumowanie w trzech króciutkich pytaniach.
Po pierwsze, którą mądrość chcę widzieć w swoim życiu, Bożą czy światową? Po drugie, co robię, aby tę mądrość osiągnąć? I po trzecie, jakiej mądrości sytu- sytuacyjnej dzisiaj potrzebuję? Modlę się o to, abyś otrzymał od Pana to, czego potrzebujesz w tym momencie, w tym czasie. Być może przechodzisz przez różne trudne sytuacje życiowe, a może stoisz przed jakimś dylematem, czy też przed podjęciem trudnej decyzji. Przede wszystkim módl się do Pana, aby On udzielił Ci swojej rady. A mamy obietnicę, że jeżeli będziesz prosić z wiarą, to Pan Bóg ześle rozwiązanie, powie Ci, co masz w danym momencie robić. I z tą obietnicą Ciebie zostawiam, błogosławiąc i życząc wszystkiego dobrego oraz nie mogąc się już doczekać następnych podcastów, w którym, w których będziemy mogli mieć ze sobą kontakt. Do, do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.